Spacer z Powstaniem. Witają Państwa Marcin Bąk.
I Maciej Ignatowski, znany też jako wujek Samozło.
Rozmawiamy w miejscu, które jest dla nas i dla Państwa bliskie, bo kilkadziesiąt metrów stąd znajduje się siedziba redakcji telewizji Republika i jest to również miejsce związane z historią Powstania Warszawskiego. Ulica Dzielna sześćdziesiąt. Cały ten obszar wokół nas został całkowicie lub prawie całkowicie zniszczony. Niewiele obiektów przetrwało do naszych czasów z tych straszliwych lat czterdziestych. Tu jeszcze toczyły się wcześniej walki w getcie.
No właśnie, przecież tutaj było getto, tu było wszystko zniszczone, ale kilka budynków zostało. No na przykład ten budynek to został wkomponowany w nowy budynek.
To z... właściwie kompleks budynków, tak, został wkomponowany w ten kompleks, który teraz mamy, gdzie się również y, mieścimy. No i wydarzenia historyczne z samego początku powstania też miały miejsce. Będziemy sobie o tym za chwilę opowiadać.
Marcin, a kim na ogół byli żołnierze K D W?
To jest, to jest pytanie oczywiście bardzo szerokie.
Studenci, uczniowie?
Jeżeli mówimy o Kedywie Komendy Głównej A K, czyli o tych ludziach, których dowództwo tutaj u nas stacjonowało, w tym samym kompleksie, w którym znajduje się, na miejscu, którego znajduje się teraz redakcja telewizji Republika, no to trzeba powiedzieć, że to była formacja szczególna.
Elitarna.
Z, w jakiś sposób tak, zwłaszcza dwa bataliony znane chyba wszystkim warszawiakom, wszystkim Polakom, czyli Zośka i Parasol, tak, bo to byli ludzie wywo- wywodzący się z przedwojennego harcerstwa, ludzie, którzy albo kończyli matury jeszcze przed wojną, tuż przed wojną, albo robili je już na kompletach, na tajnym nauczaniu, studiowali podziemnym trybem, tak, konspiracyjnym trybem.
Parasol.
Oni nie chcieli być jakimiś zabijakami, chcieli normalnie żyć, no ale na drodze do tego normalnego życia stanęli panowie ze swastykami, no i trzeba było się ich jakoś pozbyć z naszej kochanej Warszawy.
Ale z tego co wiem, to tutaj w batalionie Zośka i Parasol też byli chłopaki z ulicy tak zwanej, tak zwanej robotniczej, tak, którzy nie mieli wykształcenia.
Też. Tak.
Raczej może, można było powiedzieć, że niektórzy byli z tak zwanego szemranego towarzystwa.
Mieli, jak to mówią, wyższe wykształcenie domowe.
Uliczne.
Tak, tak o nich, o nich wtedy mawiano. Rzeczywiście tacy ludzie też trafiali do tych formacji. Można powiedzieć, że te bataliony, które są tutaj wymienione, Czata czterdzieści dziewięć miała jeszcze ciekawszą, jeszcze ciekawsze korzenie. To byli ludzie w ogóle ze wschodu. Ta formacja była stworzona dla wspierania chociażby naszych oddziałów na, na Wołyniu, Samoobrony Wołyńskiej, później oddziałów Armii Krajowej na Wołyniu. Także to była No ciekawy konglomerat, tak naprawdę cały naród, no cały naród walczył z tymi...
No właśnie, czyli rozumiem, że tutaj ta ekipa zaciągała trochę tak, yy, śledzikowała, sledzikowała.
Z... Mhm. Niektórzy, tak, niektórzy, niektórzy, no trafiały się postacie bardzo dziwne, chociaż oczywiście trzon tego K D W, Komendy Głównej, pod dowództwem pułkownika Mazurkiewicza, to byli ludzie z Warszawy, rzeczywiście z różnych środowisk, z Żoliborza Inteligenckiego, z Robotniczej Woli, z Czerniakowa.
Woli.
No wszyscy, wszyscy chcieli się dołączyć do tej, do tej walki z, z tymi Niemcami, których już mieli serdecznie dosyć.
Mieliśmy dosyć. Od trzydziestego dziewiątego przecież rozstrzelania. W każdej właściwie bloku, w każdej klatce schodowej był ktoś, kto był poszkodowany przez niemiecką okupację. Także ta złość i chęć odwetu rosła i wreszcie eksplodowała.
Eksplodowała dość, dość mocno. Tutaj pierwsze dni sierpnia, pierwszy, drugi dzień sierpnia to był czas, kiedy kiedy rzeczywiście gdzie szedł, tam wygrywał. Ja swego czasu dużo poznawałem historii i całych formacji, i poszczególnych ludzi, życiorysów, szczególnie właśnie w Zośce i w Parasolu. W Zośce pierwszego sierpnia było tylko czterech zabitych. No, można powiedzieć, aż czterech młodych ludzi życie straciło, w tym dwie sanitariuszki. Ale porównując z innymi oddziałami, które pierwszego sierpnia poniosły ogromne straty, atakując na bunkry, na, na jakieś inne umocnione obiekty, to właściwie takich dużych strat nie było. I dobrze dowodzony przez pułkownika Mazurkiewicza Kedyw w pierwszych dniach sierpnia, gdzie szedł, tam zwyciężał, zdobywał te obiekty. Między innymi tutaj drugiego sierpnia się usadowili.
No właśnie, na początku odnosiliśmy dużo sukcesów. Też takim dobrym patentem było to, że yy, powstańcy obrabowali magazyn mundurów, prawda? I potem mieli mundury niemieckie.
No, ja bym tego rabunkiem nie nazwał, bo <laughs> rabunku to dokonują jacyś właśnie rabusie.
No, Niemcy. Ale myśmy, że tak powiem, żeśmy okradli złodzieja.
To była zdobycz wojenna, tak bym to nazwał, zdobycz wojenna.
Tak jest, zdobycz wojenna, która nam się bardzo przydała, bo Niemcy byli w dużym problemie, bo nasi żołnierze byli tak samo mundurowani jak ich i to bardzo pomagało naszym robić różne zasadzki i chyba zgodzisz się, że ten pierwszy tydzień to był taki, kurczę, naj, naj, najwięcej zwycięstw jednak.
No szczególnie tu, rzeczywiście tu na Woli, na tej bliskiej Woli, gdzie Kedyw działał, yy, rzeczywiście tych zwycięstw było dużo. Ten entuzjazm daje się w, we wspomnieniach, w jakichś pamiętnikach, w opisach odszukać bez trudu. No dla tych ludzi stłamszonych przez kilka lat, jak zobaczyli ludzi w, w panterkach z biało-czerwonymi opaskami, z jakąś bronią, a jeszcze Kedyw był, można powiedzieć, na tle innych oddziałów w miarę dobrze uzbrojony, w miarę dobrze.
Biało-czerwonych dobrze uzbrojony
No niestety w innych oddziałach było z tym bardzo źle. To się też od pierwszego sierpnia we wspomnieniach powtarza. Podstawowy problem, brak broni i brak amunicji do tej nielicznej broni, która była.
i brak amunicji.
Kedyw na tym tle jeszcze w miarę dobrze się prezentował. No więc ci ludzie z okolicznych domów, tam pójdziemy sobie dalej gdzieś może w stronę Okopowej, poznamy inne miejsca.
O, moje rejony.
Tam ci, ci ludzie jak widzieli to, to zwycięstwo, bo to się wydawało, pierwsze dni to będzie zwycięstwo, no to był niesamowity entuzjazm.
Tak.
Dzielili się wszystkim z tymi chłopakami.
Ja też rozmawiałem z takim moim sąsiadem z Woli, który pamięta mm, czasy powstania i też mówił, że to była euforia, że pierwsze tygodnie to to wszyscy szczęśliwi byli i wszyscy myśleli, że to się skończy. Tydzień, góra dwa, wszędzie białe flagi, wszędzie taka radość, biało-czerwone,
Biało-czerwone. <laughs> Białe to były na tych budyneczkach szwabskich, które się poddawały.
yy, które się podały. No tak.
Parę takich było. Wiadomo, że tu w naszym spacerze no nie zwiedzimy wszystkich miejsc związanych z historią, bo tego by nam roku nie starczyło, tak, na, na programy. Natomiast, natomiast te kilka miejsc odwiedzić warto, ale nie tylko miejsca są związane z pamięcią o powstaniu, a też takie drobne szczegóły.
No właśnie, bo ktoś mógł pomyśleć, że to jest bandanka, a to jest apaszka.
To jest apaszka, dokładnie.
I tutaj tak jak w piosence z folkloru warszawskiego, Apaczem Staszek był.
Właśnie, apaszka, czyli chusta mm, zawiązywana przez cwaniaków warszawskich jeszcze przed wojną, podkreślająca ich fantazję, styl.
Tak jest, bo ktoś mógł mieć krawat, prawda, ktoś mógł mieć muszkę, a chłopak z ulicy miał apaszkę.
I właśnie oddziały Kedywu zaczęły tak oddolnie, to była oddolna inicjatywa tych chłopaków i dziewczyn, zakładać apaszki. I każdy oddział miał swój, dzisiaj byśmy powiedzieli pattern, <laughs> tak? Swój wzór i te apaszki yy, niebieskie w białe grochy to były apaszki parasola. Także yy, inne apaszki, żółte, charakterystyczne żółte apaszki nosiła żandarmeria na Starym Mieście. To był znak, po którym się ci ludzie rozpoznawali i to dzisiaj na zdjęciach starych, podkolorowanych, tutaj zrobimy małą reklamę, kolor historii, dokładnie, dokładnie, na y, tych podkolorowanych cyfrowo, świetnie zresztą zdjęciach, czasem możemy dostrzec, y, najbardziej mnie za serce chwytają te momenty, jak ci ludzie wychodzą z kanałów już na początku września, ubrudzeni w tych zniszczonych panterkach, ale gdzieś na szyi zawiązana apaszka z fantazją.
Rozpoznawali. Kolor historii? O, pozdrawiamy, pozdrawiamy.
No bo tacy ci ludzie byli, mimo trudnej sytuacji z fantazją do przodu.
Tak jest. Broniliśmy się, mimo tego, że byliśmy prawie na straconych pozycjach. No, cieszę się, że możemy o tych rzeczach znowu rozmawiać i spacerować śladami właśnie Powstania Warszawskiego.
No cóż, taka, taka była Warszawa, taką spróbujemy w dalszych częściach naszego spaceru warszawskiego Państwu pokazać. A za dzisiejszy spacer dziękujemy.